Uuu, a, chłodzenie.
dwudziestego pierwszego lipca, synki jadą.
Jak zły. Dzień pierwszy.
Dzień pierwszy. Parzok sakramencki.
Wiele pokazuje. dwadzieścia osiem w cieniu.
Ja na szczęście mam klima, wiesz.
A jo klimat. <laughs>
I strony opór.
Tak.
Chcesz odrdzewiać?
Możesz daj wej.
Puknę ci.
Na, na tym są klucze. I, i grzechotka jest.
Jedna, na, na oknie.
Grzechotka i płaski jest.
Przynieś płaski. Dzień numer jeden, mi się już nie chce.
Pierwsza awaria.
Ale chyba mam pełne, bo coś mi tak kiwie, że mam jechać. Elegancko.
Ja, miota nim jak stary.
Potem, potem daję jej wysokie noty, o. A szczegóły są pikantne, coś jak piri piri. Motel, hotel, tylne siedzenie Toyoty, o. Myślę o tym, żeby będąc starym umrzeć młodo. Wiele razy zaczynałem coś na nowo i nie skończysz jak miliony w pustej willi. Nie ma nic gorszego niż samotne polskie zimy.
Koniec ujęcia. dwudziestego pierwszego lipca, synki jadą. Lekko się chmurzy, ale nie przejmujemy się tym, bo mamy plandeka. Może być tak, że i nie zdążymy zaciągnąć, ale nie ma się co przejmować. No. To tyle.
No zobacz, co kurwa narobiliście. No to ja tego nie zrobiłem. A kto kierowcą kurwa jest?
Blacha zdrowa, patrz. Nowy. Jeszcze do siebie, do. Tu to przyspawiamy, będzie gitara, nie? Może tu jako... On na tym jednym cimie, tu na tym jednym. Na tym cimie, a jak tu przyspawiamy i tu, jak się burta zamyka.
To będzie, to będzie igła.
Może pod burtą kawałek tutaj. Czekaj.
Plany wychodzą spod mojej kontroli chyba.
Tu będzie luks, takie coś, nie?
Igła.
Ja to ucinam na pół.
Dawaj tyłem. Pomału. Jeszcze trochę. Pomału. Dobra, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. No, pomału. Jeszcze trochę. Dobra, popuść. Popuść trochę do przodu.
Nie pisz do mnie na Facebooka. Popuść, czy to ty?
Jest. Ale dawaj mu. Kurwa, jak to trzymie te.
Ale to by normalnie udupczyło, jak to tam na tej mulce.
No.
Podjeżdżaj. <laughs> Nie, ja już zaś strony.
No wiesz, zeskoczysz. No.
Koniec ujęcia.